Czytanie z Księgi Liczb. Od góry Hor szli Izraelici w kierunku Morza Czerwonego, aby obejść ziemię Edom. Podczas drogi jednak lud stracił cierpliwość i zaczęli mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi: czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył się nam już ten pokarm mizerny. Zesłał przeto Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi tak, że wielka liczba Izraelitów zmarła. Przybyli więc ludzie do Mojżesza, mówiąc: zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie. Wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. I wstawił się Mojżesz za ludem. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: sporządź węża i umieść go na wysokim palu. Wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu. Sporządził więc Mojżesz węża miedzianego i umieścił go na wysokim palu. I rzeczywiście, jeśli kogo wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża miedzianego, zostawał przy życiu. Izraelici już są w drodze do ziemi obiecanej i ta droga jest nieprzyjemna. To jest tak, że Bóg mówi o tym, że nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Samo to wyjście z jakiegoś zła, to jest nawrócić się, to jest zmienić sposób myślenia, dosłownie. Metanoja to jest zmienić sposób myślenia albo zmienić kierunek. Natomiast to jest jeszcze pewna droga do przejścia, która sama w sobie tak straszy, że naprawdę może przerazić, że człowiek może się cofnąć z tego wychodzenia z tej struktury zła. Bo oczywiście jak robimy dobre rzeczy, to święty Jan Paweł II mówił, jak robimy dobre rzeczy, to człowieka, dobre decyzje, to człowieka integruje. Jak robimy zło, to człowieka dezintegruje. I to dezintegrowanie człowieka, czyli rozbija, niszczy, jak jesteśmy nieuczciwi, to oczywiście już relacje mamy mniej, jesteśmy odsunięci, sami przed sobą stajemy w pewnym takim dystansie, rozdzieleniu, jesteśmy po prostu rozbici. I to nawet nie zależy od tego, czy ktoś przeżywa winę, czy nie przeżywa winę. Widzimy z tego czytania, że poczucie winy dopiero po pewnym czasie dla niektórych przychodzi. Tak, to sobie śmiało, szczególnie językiem, to śmiało sobie grzeszymy i nie widzimy w tym żadnego problemu. Może jeśli ktoś robi rachunek sumienia, to wtedy odczytuje ten jeden z takich najłatwiejszych grzechów, to znaczy język. Z jednej strony Pismo Święte mówi, że język jest czymś, słowo jest czymś bardzo ważne. Jakie słowo przyjąłeś o sobie, o swoim życiu, jakie słowo siejesz codziennie, co siejesz, to zbierać będziesz.
Siejesz wiatr, zbierasz burzę. Ten język jest bardzo ważny i w tej wspólnocie, którą byli Izraelici, oni już robią tą drogę pustyni, oni już się nawrócili, to znaczy zmienili kierunek i idą po tej pustyni. I można by było sobie pomyśleć, że no dobra, to ja nie chcę dreptać po tej pustyni i się przerazić tą pustynią, ale Bóg mówi tutaj o dwóch rzeczach, to znaczy nawróć się i nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, wierzcie w dobrą nowinę. Jaka to jest ta dobra nowina? To znaczy Bóg cię będzie niósł po tej pustyni. Bóg obiecuje, że w tej pustyni, to znaczy w miejscu, w którym ty się odwracasz, na przykład narobiłeś nie wiadomo ile nieuczciwości i masz głębokie takie przekonanie w sobie, nie mam prawa wrócić, albo ale moja rodzina, jak się przyznam na przykład do jakichś tam trudnych, złych rzeczy, jak na przykład, no nie wiem, upokorzę się przed nimi i przyznam się do jakichś błędów, to oni będą wykorzystywać to i tak dalej, i tak dalej. Jesteś zabezpieczony w tym Egipcie, siedzisz w tym Egipcie i nie chcesz zrobić tych 40 lat, czy ile tam potrzeba do tego, żeby przejść po pustyni. A fakt jest taki, że najgorsza rzecz to jest właśnie ten lęk na tej pustyni. Bo jak już przeszli przez tą pustynię, te ileś tam lat, oni się zmienili. Głęboko się zmienili dzięki tej pustyni i zauważyli, że tak, buty im się nie zdarły, ubrania im się nie zniszczyły, mieli wodę, mieli co jeść. Jak nawet pomarudzili, że już im ta manna nie pasuje, to Bóg im dał mięso. Wszystko im dał. Jak masz zmienić coś w swoim życiu, to jest ten lęk, no dobra, ale jak się nawrócę i będę chciał się zmienić, nie, to moje przyzwyczajenia są we mnie tak potężne, że nie da się tego zrobić, nie da się tego zmienić. Na przykład my to, co robimy na liturgiach, na Eucharystii, my jemy ten niekwaszony chleb, który staje się ciałem Chrystusa, na pamiątkę też wcześniej jeszcze właśnie tego, że Izraelici wychodzili z ziemi egipskiej. Oni wychodzili tam, ten chleb był niekwaszony, żeby nie było nic z kwasu, ale jednocześnie, jak to mówi jeden z komentatorów tego urywka z Pisma Świętego, mówi o tym, że oni tam nie wierzyli, że wyjdą. Nie było czasu na to, żeby zakwasić ten chleb, tylko od razu taki niekwaszony brali. Tam nikt nie wierzył, że oni tam wyjdą. Mojżesz w pewnym momencie mówi, dobra, wychodzimy. Oni, dobra, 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 dobra. Wychodzimy. I w końcu jak zauważyli te ogromne znaki tego, że mogą się nawrócić. Możesz się nawrócić, możesz żyć w uczciwości, w czystości od jednego momentu. Możesz. Bóg ci obiecuje nie tylko to, że wiesz, kiedyś tam będzie jakieś zbawienie, tylko chodzi o to, żeby to zbawienie, moc tego zbawienia była w twoim życiu tu i teraz. To znaczy nawracasz się w dobrym kierunku, zmieniasz ten kierunek i od razu sobie myślisz, o, a teraz będzie pod górę. Jak ja zacznę się przyznawać, jak ja będę żyć w prawdzie, jak ja zacznę wchodzić w pokorę, to mnie zniszczy, zabije mnie ta pustynia. A Bóg mówi, nie, idź, ja to wszystko wezmę na siebie.
I zobaczysz naprawdę, że ten Bóg jest w tobie. Na tym polega nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawracajcie się, to znaczy zmieniasz ten kierunek, w którym szedłeś. Oni byli w tym Egipcie, który ich niszczył, systematycznie po prostu tam umierali. Nawróć się, zmień kierunek i rób te pierwsze kroki. Na przykład jak mamy pokutę w konfesjonale, to jest pierwszy krok w nowym kierunku. I Bóg mówi, ja to w tobie zmienię, bądź tylko wierny i patrz na to, patrz, że w twoim życiu ja reaguję na tej drodze. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To jest Ewangelia o tym, że tam jest skała. Przy nich szła, razem z nimi szła skała pełna wody. Ona im dawała tą wodę. Nic im się nie stało. Największym nieprzyjacielem to nie był ten piasek, to nie był głód, nie mieli głodu, nie mieli pragnienia, nie mieli różnych rzeczy, tylko co? Lęk. To był ich największy, jedyny problem. To był jedyny ich problem. Lęk. A tak wszystko mieli. Tylko oni systematycznie po prostu zaczynali panikować. Szczególnie w tym czytaniu z Księgi Liczb. Oni tam obchodzą pewną ziemię, nieważne co to jest za ziemia, to jest Edom, i oni musieli się zwrócić w kierunku Morza Czerwonego, czyli wracać się. To jest tak, jak robisz tą już drogę z Panem Bogiem i nagle się okazuje, że coś się cofasz, idziesz do tyłu, coś było gorszego i wtedy od razu już myślałeś, że masz wiarę. Już mam wiarę, już tutaj będę nie wiadomo, co tutaj robić w tym świecie i nagle się okazuje, że z Bożej woli musisz się cofnąć. Zmienić trochę się. Nagle okazuje, że przechodzisz pewien etap oczyszczenia i nie spodziewałeś się, że będziesz mieć na przykład jakieś takie słabości, czy czegoś się nie spodziewałeś w sobie, ale i na tym cofnięciu się możesz wejść w panikę. To jest zły kierunek, to nie jest to. A Bóg mówi, dobrze, ja wiem, przez co cię ja chcę przeprowadzić. I może twój język zniszczyć cię całkowicie, to znaczy jak ty plujesz, nie zrozumiesz swojej historii, nie zrozumiesz tego, co się z tobą dzieje, tylko w tym, że cofasz się znowu do Morza Czerwonego, przestraszysz się i zrobisz tam coś, co tutaj jest opisane, za szybko zareagujesz. Usiądź tam, jak sobie w tym, co robisz złego czasami, coś ci się tam cofnęło, cofasz się z uczciwości, czasami robisz jakieś grzechy i można by było sobie pomyśleć, jak tak ludzie przynajmniej, zazwyczaj my tak mówimy, jak sięgnąłeś dna, to się możesz odbić, a Bóg ma zupełnie inny pomysł. Jak sięgnąłeś dna, to sobie tam trochę posiedź. I nie chodzi o to, że nadal rób zło, nie. Chodzi o to, że zatrzymaj się tam, dobrze popatrz, z czego to wszystko jest. Pismo Święte mówi o tym, że Bóg przeprowadził pewien dialog z człowiekiem wtedy, gdy on zgrzeszył. Ten dialog jest czymś ważnym, ponieważ jeśli za szybko zareagujesz, to zareagujesz po prostu płytko i to twoje życie będzie wyglądało tak. Sięgnąłeś dna, to się odbijasz i znowu sięgasz dna i się odbijasz i ciągle jesteś jedna, druga, aż w końcu się zmęczysz. No i już bida. Chodzi o to, żeby dać sobie czas na to, żeby dobrze się rozejrzeć.
Jak jest na tym dnie? Odpowiedzieć sobie na pytania takie w ogóle z serca, odpowiedzieć na to, co się z tobą dzieje, gdzie chcesz iść, w którą stronę. Nie za szybko sobie odpowiadaj. Bóg nie potępia od razu. Bóg najpierw chce robić dialog z tobą. Wyciągnąć tą prawdę. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Najważniejsze zdanie, które jest w Piśmie Świętym według świętego Jana Pawła II. Usiądź tam, zobacz, co się z tobą dzieje. Tak się nawraca syn marnotrawny. Usiadł, rozważył i dopiero w tym rozważeniu on zaczyna nagle odkrywać prawdę o swoim życiu. Natomiast jeśli za szybko się odbijesz od tego dna, tak jak mówi Pismo Święte, rozerwiesz szaty. Bóg mówi, nie chcę, żebyście rozrywali swoich szat. Szaty to są symbol godności, nie? Nie wiem, jakie ty masz wyobrażenia Pana Boga, że sumienie to jest po to, żeby się tak, wiecie, potępić, tak sobie, tak się dokopać, może nawet zwyzywać. No i Pan Bóg się tak cieszy. O, już się tak zwyzywałeś, jesteś takim nikim przede mną, już wiesz? No to dobra, to cię jakoś przyjmę. Nie, Bóg mówi, mi nie zależy na tym, żebyście rozrywali wasze szaty. Mi zależy na tym, żebyście rozrywali wasze serce. Początek Pisma Świętego tutaj nam mówi o to słowo, które mamy w Wielkim Poście na samym początku. Rozrywajcie wasze serce, a nie szaty. Nie bluzgaj nad sobą, nie poniżaj się, nie chowaj się przed Panem Bogiem. Pan Bóg chce, żebyś zobaczył, co jest w twoim sercu. To jest najważniejsze. Usiądź. Przyjrzyj się temu, co cię zabija. To jest to czytanie dzisiejsze. Bóg mówi tak, kąsały was węże, zaczęliście szemrać o swoim życiu, o Bogu, o innych. Nie? To jest bardzo częsta pokusa. O, ran, jak my lubimy poszemrać, nie? Codziennie. I to może doprowadzić po prostu do twojego zgonu duchowego. Codziennie szemrzesz. A Bóg mówi, przychodziły wtedy te węże i ich kąsały. To jest właśnie symbol tego słowa kąszącego człowieka, że on był w tym jadzie. I Bóg mówi, rozwiązaniem jest to, że uczyńcie węża miedzianego i każdy, kto będzie się tam patrzył, spojrzy na niego, popatrzy na niego, ten będzie zdrowy. Popatrz tam dokładnie, co jest w tej twojej pokusie, bo chce mi się, chce mi się, różne rzeczy mi się chce. Gniewu mi się chce i tak dalej. Bóg mówi, nieprawda. Trzeba tam popodzielać, zobaczyć, jaka jest prawda o tej całej sytuacji. Nie potępiaj się za szybko. Chodzi o to, żeby zrobić ten razem z Panem Bogiem. Proś Pana Boga o to, żeby nauczył się cię takiego rachunku sumienia, który nie jest zwykłym rachowaniem, jakimś takim potępianiem siebie. Ten rachunek sumienia jest czymś takim, że siadasz razem z Chrystusem, On obok ciebie i robi z tobą ten dialog. Chrystus nie czeka na ciebie na mecie. On siedzi w momencie, kiedy czasami nadzieję tracisz na siebie.
On tam siada obok ciebie. Jest Zbawicielem miłosiernym, a nie na mecie. Niektórzy mają takie wyobrażenie, że na mecie, nie? Na dnie go nie ma. Nie. Już jak tam wypłynę, oto Bóg Ojciec mnie pochwali. A Chrystus mówi nie, ja tam siedzę na twoim dnie. Problem jest w tym, że ja tam chcę z tobą porozmawiać, a ty robisz co? Jesteś już na dnie, to szybkie odbicie i już masz siebie, jak ty się możesz odbić tam? Można się zbluzgać. Jestem durny, jestem głupi, jestem nieuczciwy, nie usłyszeć tam Chrystusa, tylko po prostu na zasadzie rwania szat, poniżysz się i będziesz miał siłę do tego, żeby się odbić, tak. Ale to nie jest wola Boża. Poczekaj. Otwórz Pismo, módl się, proś, błagaj Pana Boga, że wręcz możesz tam żebrać o to, że jeśli Ty mi nie dasz słowo, to ja nie jestem w stanie, ja nie wstanę z tego, co się stało. O. Słuchajmy Boga, słuchajmy Chrystusa, tego, kim tak naprawdę jest. Bo to nie jest nic oczywistego dla nas.
Jestem, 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 stoję przed Tobą znów. Jestem, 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 stoję przed Tobą znów. Wznoszę ku Tobie puste dłonie, brudne usta, połóż na nie ogień. Wznoszę ku Tobie puste dłonie, brudne usta, połóż na nie ogień. Wszechmogący, miłosierny, żywy Bóg, żywy Bóg, wszechmogący, miłosierny, Żywy Bóg, żywy Bóg. Jestem, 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 stoję przed Tobą znów. Jestem, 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 stoję przed Tobą znów. Wszechmogący, miłosierny, żywy Bóg, żywy Bóg, wszechmogący, miłosierny, żywy Bóg, żywy Bóg. Mamy życie i moc w imieniu Jezus. Mamy życie i moc w imieniu Jezus. Mamy życie i moc w imieniu Jezus. On uwalnia mnie, uwalnia mnie, uwalnia mnie. On uwalnia mnie, uwalnia mnie, uwalnia mnie. Mamy życie i moc w imieniu Jezus. Mamy życie i moc w imieniu Jezus. Mamy życie i moc w imieniu Jezus. On uwalnia mnie, uwalnia mnie, uwalnia mnie. On uwalnia mnie, uwalnia mnie, uwalnia mnie. On uwalnia mnie, uwalnia mnie, uwalnia mnie. On zwycięża śmierć, zwycięża śmierć, zwycięża śmierć.